Jesteśmy po gali K S W dwadzieścia, jest z nami Marcin Różalski, witamy.
Witamy.
No, co tam?
Jest moc, zeszło ciśnienie, powiem ci, że tak jak przed tą walką, kurwa, były różne takie, wiesz, ten, to już dawno tak nie miałem. I jak zeszło całe ciśnienie, to przysięgam ci tak, jakby ktoś ze mnie zdjął ciężki, kurwa, mokry, wełniany sweter. Czuję się teraz fantastycznie.
Le Bannera już sobie darowałeś, słyszałem, już nie chcesz z nim walczyć.
Nie chcę z nim walczyć. Znaczy, wiesz co? Ciężko jest nie chcieć z nim walczyć, bo to, wiesz, to już yy, nawet nie chodzi, wiesz, o wynik sportowy, tylko chodzi o to, że kiedyś sobie spojrzę na rozpiskę i będę miał walkę z Le Bannerem, prawda? Tylko chodzi o to, że już mi się nie chce przechodzić trzeci raz tego samego, tak? Wiesz, myślenie, kurwa, o tej walce, znów, wiesz, po tamtej walce coś tam już zanikło, po tej walce znowu coś zaniknie i im będzie, wiesz, więcej takich zgrzytów, to ja w końcu do tej walki wyjdę totalnie bez, niezmotywowany i tak ja będę miał wyjebane jajca na niego, nie? Także, wiesz, nie chce mi się już, już mi się nie chce.
A powiedz, Marcin, dzisiejszy występ, zadowolony jesteś z niego?
Tak, jestem bardzo zadowolony, wiesz, raz, że nie odniosłem żadnych y, większych kontuzji, chociaż jakieś tam, wiesz, coś by się przydało, jako szrama jakaś wojenna, jako zdobycz, tak? Żeby, wiesz, coś zostało po walce. Zadowolony jestem, że udało mi się obić konkretnie mojego przeciwnika i w stójce, i w parterze. Dumny jestem z siebie, bo przeszedłem trzy walki. Pierwsza walka to nakręcenie samego siebie do tej walki. Po tym, jak zeszło ze mnie ciśnienie, dowiedziawszy się, że nie będzie walki z Le Bannerem. Drugie z własnym organizmem, gdy mnie, wiesz, jebnęła jelitówka. No i trzecia, kurwa, z nim, nie? Także ja jestem w chuj z siebie zadowolony.
Właśnie mówiłeś coś o wodospadach tutaj.
No co, no żygałem i rozwolnienie miałem, wiesz, no włożyłem sobie, kurwa, tampony z połowy rolki papieru toaletowego w dupę i, i wiesz, jakoś to, kurwa, zapobiegło, wiesz, Ratmet zrobił mi z pięć kroplówek, wiesz, żeby się nie odwodnić i powiem ci, że i tak nie było dobrze, bo w momencie, gdy szedłem do ringu, cały czas mi się w głowie kręciło i wiesz, i w szatni podczas rozgrzewki też to nie było tak, jak być powinno, bo wiesz, cały czas gdzieś tam zawroty głowy, byłem bardzo osłabiony, ale no wiesz, w walce jakoś poszła adrenalina, poszła, wiesz, pierwsze gały i poszło to wszystko się gdzieś jebać, nie?
Myślisz, że uciszyłeś trochę to środowisko hejterów, którzy tam mówili, że nie jesteś zawodnikiem M M A?
No, szczerze to chuj na nich wykładam i ode mnie to jest wielki, soczysty chuj im w dupę, no powiem ci szczerze, nie nazwałem tych kurwów chyba tylko dziurawymi sandałami. Co ja mogę jeszcze o nich powiedzieć? Powiedziałem, żeby robili pałę moim psom. Powiedziałem, że chuj im w dupę. Powiedziałem, że są starymi kurwami. Co jeszcze o nich mogę powiedzieć? No stary, powiem ci, powiem ci ostatnio rozmawiam sobie z moim kolegą, podchodzi jakiś kurwa wychodek i okazało się, że to jest jeden właśnie z tych hejterów.
No nie wiem.
I mój kolega mi o tym powiedział. No to jak w niego kurwa jebnąłem, to się zesrał w majtki i uciekł. No i patrz, i co mi da, że go napierdolę? Co mi da? No co, na policję pójdzie, a później zamiast ja na galę, to będę musiał kurwa siedzieć kurwa trzy miesiące za pobicie, prawda? To szkoda gadać. A wiesz, co jest najśmieszniejsze? Najśmieszniejsze to jesteście wy, bo mając fora, ma, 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 mając fora i jakieś, i jakieś kurwa, i jakieś takie, wiesz, portale sportowe, wydajecie im możliwość komentowania. Po co?
Jak widzicie, że ktoś komentuje się pruje, pociśnijcie z nim. Wypierdalaj z tego forum, ty stara kurwa. Na przykład na jakimś tam jest D X, tak? D X ostatnio ostro się pruje do mnie i do chłopaków. Wypierdolić go, pocisnąć z nim, pognać. I to będzie piękne.
Dobra, zapamiętam D X.
Jednego, drugiego, trzeciego i się takie kurwy zmrowią gdzieś, zrobią sobie własne forum i będą sobie sami robić laski.
Dobra, D X mówisz.
Na przykład. A jeszcze jest taki, jeszcze jest dzisiaj jeden fantastyczna rzecz, że dostałem nominację na niebieski pas. Proszę. Jest.
Dobra, Marcin, dzięki za wywiad.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich serdecznie.